Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. No tak, będziemy dzisiaj oglądać trailer nowego dodatku i od razu bardzo, bardzo Was przepraszam, że jak i mnie, taki samca dość długo nie było, ale powiem Wam tak, życie zrobiło nam brutality. Dosłownie w przenośni. To, co się po prostu działo przez ostatnie 3, prawie 4 miesiące, no to był drugi najgorszy rok w moim życiu. Tak, 2025 zostawiło, że tak powiem, na nas wiele blizn, siniaków, śladów, ale wylizujemy się i wracamy, bo po pierwsze bardzo się za wami stęskniliśmy, a po drugie, no Simsy czwórka, mimo tego, co się działo i stały się w sumie dość kontrowersyjnym tematem, tak nadal są grą, która po prostu sprawia nam przyjemność. Sprawia nam przyjemność, a jeszcze większą przyjemność sprawia nam bycie w community, jakie powstało w ogóle wokół serii The Sims. Więc tak, wracamy dzisiaj, oglądamy nowy trailer, mimo że pominęliśmy już, no cóż, no pominęliśmy chyba ze 3 kolekcje, jeżeli chodzi o recenzję, darmowe elementy, które przyszły do gry i aktualizacje, które naprawiały błędy. Mam nadzieję, że się więcej tych błędów nie pojawiło. A i jeszcze wyzwania. No ale w każdym razie, dobra. Wystarczy mojego gadania, oglądajmy.
Police no go won't come watching weights. Driving hepas web.
Ishi.
Got to no be chep, yips, yips, yips. Obligo min remba sakreben. Sablushin zoba plen.
Quinquill?
Luka centipet, yips, yips, yips.
Ten not.
Ufusramini aluka vustabish. Wibe mabudish aluka vuprefa. Yata butrif tu vasluko kaze. Yashubin bright like ushubin sa people stop.
Really?
Yakopo bene ya lisi ya lawe ya blubish mafavu.
Yelma Untosh. Babish.
Sapiches punene simila fumina yopiti yo. Seba club, take us all. Seba club.
Oh.
Wisdeem.
Unichu Frub Zabi Nucha.
Quispone.
Tasako, Seba Club, Fukar, Seba Club, Shani Bar, Seba Club, War, Seba Club, Justator, Seba Club.
Security. Oh, Clank. Lamaji Kaba.
Kibo halup anju,
Quick Mooney!
Gorfu typhus, Justa come starbit, Fusta tukit slices, Tekel trifle omble. Ding, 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 Chive, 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 my right, justa leaf roof, Tushma wempuni.
Roybili.
Boimel!
Main so need with a
Ragabe. Glarna Tembam Habla. Huh?
Funny? Tiflush ubasar, Esla wefu wobin,
Onamai.
Stupa sofel Pussy
Jinzel. Oh.
Satio Tegoso Lunaba Tasako
Hmm. <laughs> Vinja. Dede. Umpata. Dalma. Nobi. Charb.
Stop.
Yes.
No, powiem Wam, dzieje się dużo, nawet bym powiedziała bardzo dużo. Jeżeli chodzi o, można powiedzieć, odgrywanie z simami, będzie sporo takich dodatkowych mechanik związanych z rodem i królestwami i tak dalej. Czyli no cóż, królewskie dziedzictwo, nazwa zobowiązuje. I powiem Wam, troszeczkę mam mieszane uczucia, bo to jest, no cóż, no oczywiście zobaczymy, jak ten system będzie działał, bo będą intrygi, będzie można zdobyć koronę i będzie można po prostu, no cóż, stworzyć dynastię, czyli coś fajnego, jeżeli chodzi o granie generacjami. To raczej nie będzie dla osoby, która po prostu co chwila chce stworzyć sobie nowego sima, pograć nim trochę i no cóż, pójść dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na pewno będzie nowy świat. Ondarion. Będzie można tańczyć, co mnie się osobiście, no tańczyć, no już można było we wcześniejszych dodatkach, w czym tutaj ten taniec będzie taki królewski. Będzie można całować żaby, będzie można by zostać wykluczonym z dynastii, będzie można walczyć na miecze, w czym takie walki na miecze, no to już mieliśmy w Zostań Gwiazdą, jeżeli dobrze pamiętam, to tam też takie coś było. No ale ogólnie będą przede wszystkim te intrygi, jak zakazana wszelka miłość, sekretne dzieci, pocałunki z żabami i inne tego typu skandale, które, no cóż, prasa mogłaby się rozpisywać godzinami. Przy okazji wychodzenia oczywiście pełnoprawnego, dużego dodatku wyjdą też dwie dodatkowe kolekcje, czyli Oszklona Weranda, no czyli no, sama nazwa brzmi i pokazuje, co dostaniemy. I powiem Wam na pierwszy rzut oka bardzo ładne elementy oraz styl ze srebrnego ekranu, czyli kolejna możliwość grania generacjami. No jestem ogólnie bardzo ciekawa, jak to porozwiązują, co to da i matko kochana, ile to błędów też przyniesie. No, powiem Wam tak, Gdybyśmy z samcem nie prowadzili kanału, to pewnie bym poczekała na promocję. Chociaż jak zawsze, przynajmniej od ostatniego czasu, jak tak wprowadzili, kupując wcześniej, możemy dostać 3 dodatkowe przedmioty. Korona z iskier i liści, manekin od wrogów do kochanków, ale to brzmi z mrocznym kosiarzem, więc mroczny kosiarz zawsze na propsie, oraz lampion pod gwiazdami. Czy 3 przedmioty są warte pełnej ceny? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Serio, naprawdę. Serio, serio, tak ultra serio, ciężko mi powiedzieć. No wiadomo, że to są takie w sumie dodatek kasowy i jedna durnostojka, po prostu lampa oraz manekin do bicia się, bo tak to będzie taki klaun, a przynajmniej smutny klaun, tak to wygląda. No ale cóż, ogólnie premiera zapowiedziana jest na 12 lutego, 22 stycznia dostaniemy gameplaya, taki trailer z gameplaya, no i zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę wyglądało. No, czyli tak. Jednego dnia będą królewskie skarby i jeżeli dobrze rozumiem, dwie kolekcje. Znowu kolekcje. I to właśnie mi się nie podoba w Simsach czwórce. Jak próbuję odsuwać się od pewnych skandali i różnych rzeczy, mam świadomość, że biznes musi się kręcić i tak dalej i wszyscy, no nie oszukujmy się, wszyscy pracujemy na przykład po to, żeby zarabiać, bo lubimy smak chleba, tak? Te wielkie korporacje też po prostu lubią pieniądze. Tak, nie wiem, czy to nie idzie za daleko. Zresztą z plotek wychodzi, że chyba to będzie ostatni dodatek. Ale tych plotek jest dużo, bo jedne mówią, że to będzie ostatni dodatek, inne, że jak najbardziej Simsy czwóreczka będą dalej rozwijane. Zobaczymy, co z tego będzie. Czas pokaże. I zobaczymy, czy, no cóż, je podzieli los Marii Antoniny, czy też będzie nieśmiertelny i długowieczny jak królowa Elżbieta II. Tak, oby, że tak powiem. No cóż, oby było to drugie. A jak będzie, tak naprawdę zobaczymy. No nic, na dzisiaj to tyle. Wiem, że powtarzam się. Długo nas nie było. Mam nadzieję, że <laughs> odzyskamy wasze zaufanie i będziecie chcieli nas oglądać i być tutaj z nami, więc zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo nam bardzo, bardzo to pomoże nawet w takiej sile i do powrotu. Wiecie, o co chodzi, takiej motywacji, działaniu i tym wszystkim. No cóż, mam nadzieję, że będziecie mieć fantastyczny weekend i dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym dodatku, który daje nam choćby prestiż. Tak, prestiż i walkę na miecze i w ogóle dziedziczenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No nic, z mojej strony to wszystko. Dziękuję. No, buziaki. Pa, pa.